Wszystko zostaje na ostatnią chwilę. Dlaczego C R F-a nie ma wydechu? No i zobaczymy, jak to się teraz będzie darło.
Gazik ci chodzi teraz. Znowu gdzieś. Nie wiem, czy termo dzisiaj ubierać. Testy. Kur... Belka tu leży.
Coraz bliżej do celu. Ja się spróbuję wywinąć trochę.
Odnaleźć się tutaj to...
Jak to w ogóle jest, że lato jeszcze w ogóle nie przyszło, a już mamy jesień? Cały lipiec padało i wiało, no potem chwila sierpień ciepło, wrzesień taki o i październik już jest zimno. I w tym wszystkim najgorsze to nie sam fakt, że jest zimno, że mokro, że błoto. Tylko na tej zimowej czapce, kurde, o wiele gorzej montuje się mikrofon do nagrywania. I w całym tym natłoku tych trudnych do zaakceptowania informacji najpiękniejsze jest to, że zostały nam jeszcze motocykle. I że wszyscy nie wybraliśmy sobie jako pasji motocykli szosowych, bo tamci już powoli zastanawiają się, czy ich zimowa kołdra będzie dobra do przykrycia motocykla już teraz w jesieni, czy muszą kupić jesienną kołdrę w Pepco na swój motocykl. Ten natłok tych negatywnych informacji dzisiaj po prostu sobie zlejemy. Za chwilę przyjeżdża Mateusz, z którym nagrywaliśmy już trochę odcinków garażowych. Z naszej aktualnej miejscówki wybierzemy się rekonesans nowej trasy. Chcemy sprawdzić trasę wypadową w okolice Krosna. Oczywiście wszystko zostaje na ostatnią chwilę. Został mi do założenia jeszcze filtr powietrza i nie tylko. Za chwilę zobaczycie, bo mój wydech, który był fabrycznie w tej C R F-ie, poszedł do lekkiej przeróbki do chłopaków z R Y Carbon i tam wydarzyło się coś naprawdę fajnego. Tutaj. Dlaczego C R F-a nie ma wydechu? A no właśnie dlatego, że chłopaki z R Y Carbon wyprodukowali dla mnie taką karbonową końcówkę do tłumika. Nie zdecydowałem się na ten moment na krapa, bo nie uważam, żeby mi był potrzebny. Natomiast ta końcówka fabrycznie w Hondzie jest, nie wiem, z jakiegoś gównolitu, modeliny zabranej dzieciom ze szkoły, bo wystarczy ją dosłownie dotknąć i robią się takie brzydkie, brzydkie odgnioty. Dlatego chłopaki dorobili mi karbonową końcówkę. Od razu usunęli mi D B Killer No i zobaczymy, jak to się teraz będzie darło, bo ja to w sumie tak nie za bardzo przepadam, przepadam za hałasem. Co ma swój duży impact na to, co będzie się działo u nas w przyszłości. Ale jeżeli chcesz wiedzieć, jakie zmiany w kontekście hałasu na motocyklu będą zachodzić w ofercie bajamoto, no to subskrybuj koniecznie ten kanał, żeby na pewno nie przegapić tych treści, które będą o tym mówić. No i co? Gdzieś tutaj C R F-a ma takie rozwiązanie, które bardzo mi się podoba. Nie ma wydechu na wcisk i na sprężyny, tak jak jest to w, ma to miejsce w K T M-ie, tylko w C R F-ie mamy tutaj uszczelkę z prawdziwego zdarzenia i obejmę, która to wszystko trzyma, ale tą obejmę gdzieś przejebałem. Dobra, jest, znalazłem. Dzięki temu całość tego wydechu się pięknie ściska i jest szczelna. A jeżeli chodzi o szczelność wydechu w czterosuwie, no to jest kluczowa i bardzo ważna, ponieważ jakiekolwiek nieszczelności, nawet tutaj na łączeniu tłumika z kolektorem czy kolektor głowica, powodują do takich jakby niekorzystnych zjawisk, które mogą powodować szarpanie, spadki mocy, nieprzyjemną jazdę. Także ten, to, aby ten układ wydechowy był szczelny od samego kolektora aż do końca, do końcówki wydechu, jest kluczowe. Tutaj moje ulubione klucze, klucz typu T do wszelkich prac przy motocyklu nadają się idealnie. Wydech założony, filtr powietrza założony, paliwo nalane, motocykl jest gotowy. Dzisiaj ta wyprawa, myślę, że to będzie jakieś takie około stu kilometrów tam i z powrotem single tracka. Jest trochę chłodno, musimy się na pewno dobrze ubrać, zobaczymy, jakie elementy stroju sobie przygotujemy na taki wyjazd.
No i co? Temat. Gazik ci chodzi teraz. O, znowu zajebał gdzieś.
Nie. A tak, wyjebałem.
No bo widzę, bo ja ci teraz zrobiłem ten gazik.
Wyjebałem u... Wyjebałem u Waldka, ale nie wiem, jak tam się ten brud dostał.
No nie wiem, ja to wyczyściłem na zewnątrz. Nie wiem, czy termo dzisiaj ubierać, czy jechać w koszulce.
No ja ubieram termo.
Ubiera?
Ubieram termo, no.
Testy.
Mati, widzę dzisiaj nowy strój.
Tak jest, cały jestem dzisiaj. Jestem cały Kenny.
Kenny.
Ty, patrz tu.
Fajne, nie?
Jakie tu moje fajne. O, i to mi się bardzo podoba.
Że nie ma skóry.
Nie ma skóry, nie będzie się przedzierało. No bo ja mam niektóre te spodnie, co mam ze skórą, to przejeżdżę, nie wiem, dziesięć godzin i już ta dziura jest, nie?
I dziury. No ja daję do krawcowej od razu potem.
No tak, ale to trzeba już, już trzeba jak dodatkowy koszt. Proszę, jak mi siedzi.
Ty.
Chłopie.
Ach.
Dzisiaj się będę prezentował. Jaka będzie...
Na przelotach na pewno będzie chłodno. Bo przelotów będzie trochę.
No wiem, ale bym sobie... No ale jakbym sobie wziął bez rękawnik, to by było top, nie?
No, przez rękawnik na pewno.
Od pierwsze testy?
Pierwsze testy.
Żeby sobie dopasować całkiem. Ale powiem ci, fajnie siedzi, koszulka mi strasznie dobrze siedzi.
Ale ładnie wygląda bardzo.
No. Wiesz, ładnemu we wszystkim ładnie, nie?
Też zgubiłem sobie mój poprzedni komin. Wjeżdża dzisiaj, proszę pana Mateusza, komin z Merinosa.
Proszę, jakiegoś buja. Ja też mam kominek, ale...
Ale nie z Merinoska.
Nie.
<laughs> Ale mi sztyni coś ten buzer.
Nie myjesz go chyba.
Chyba się nadaje do prania. Mateusz dzisiaj zabiera ze sobą do plecaka rękawiczki sto procent Brisker, czyli podstawowy wariant ochrony przed zimnem, przed wiatrem sto procent. A ja zabieram ze sobą Foxa Defenda, też ocieplane rękawiczki. Wrzucamy je w plecak, miało dzisiaj być turbo zimno, a no super zimno nie jest, natomiast na przelotach zawsze może się okazać trochę chłodniej, dzień może się też trochę pozmieniać temperatura, także...
No. Patrz.
Ale jesteś kocur.
No to jest dobry temat, bo jak jest zimno, to to jest lipa, nie?
To jest lipa.
Ja nawet na przeloty często u, u, zakładam te rękawiczki, a później je ściągam, nie?
Tak, ale warto je mieć zdecydowanie.
Ale, ale warto je mieć, nie?
No.
Nawet na zmiankę, wiesz, jak wracasz do domu, trochę y, gdzieś wpadniesz, przemoczyłeś tamte, nie?
Przemoczyłeś tamte. No.
To jest tragedia wtedy.
Spryskać antifogiem. Pryskujemy sobie i dzięki temu po prostu o wiele mniej parują te gogle.
Boys say I'm a little salty, but they kinda like it when I get a little ballsy. Gotta level up, yeah. Gotta get naughty. They're allowed to leave when my legs get pulsy. Yeah. Naughty, yeah. Ballsy, yeah. Gotta get naughty, yeah. Yeah.
Kurwa, ale maziut tu jest.
Yeah. Pulsy, yeah. Gotta get naughty, pulsy.
To jest północne zboże tej górki. Wyjechałem trochę wyżej niż wcześniej. Ale straszny to jest mazut taki. Ślisko pod kołem jak skurwysyn. Kiku.
Nie, za bardzo się zacząłem, wiesz, pierdolić.
Bawić.
Tak się chciałem pobawić ładnie.
To jest chłopie tak, wru, wru, wru. Nawet na trawniku nie wiem, czy widziałeś, jak mnie kurwa szpula.
A ja mam, wiesz, łysą, ale mam na...
Ale miękka.
Tak, ale mam na tublisie, nie? To jest też różnica.
No.
Teraz?
Szukamy drogi dalej.
No tak, tak, idziemy, no.
I co?
Lajtowo. Szukamy, a jak nie, to spróbujemy. Ja bym wolał tam niżej spróbować, nie? Bo jest trudniej. A jak nie, to tu będziemy próbować. To jest lajtowo.
<laughs> No niestety. Mati, co tam był prawdziwek jakiś?
Prawdziwe, chciałem go złapać.
Prawdziwka znalazłeś?
Bo uciekał.
<laughs> Okej. I rzuciłeś się za nim.
Proszę?
Rzuciłeś się za nim.
No, poświęciłem się, a on i tak uciekł.
Jebany. A to był ten. To był ten grzyb, co w Mario. Yy, jak ten. Jak się go zjadło, to było się tam supermoce się miało.
Super Mario, no.
Tak.
No i co? Stromiej niż ci się wydawało, nie?
Tutaj wiesz, myślałem, że jest łatwo, ale tu jest ten, ten idźmy już dalej przejechać, nie?
Tak, chyba dalej trzeba będzie pojechać, bo on tu jest naprawdę stromy. Ja tak byłem zaskoczony, że ty masz ochotę się tutaj...
No to chyba, że tutaj spróbujmy, o.
Tu?
Tak.
Nie ma opcji.
Czego?
Mówię ci.
Ja spróbuję.
Ty masz inne postrzeganie chyba niż ja.
Kurwa, ta belka tu leży. Ale jest szansa.
No, wyjebać szympansa na pewno, dawaj, dawaj.
Tylko muszę stąd wyjechać najpierw.
Aha, chcesz się napędzić z góry?
No chciałem troszkę, wiesz, żeby się już ustawić, nie?
Aha. Czwartek, a kocury <laughs> zamiast siedzieć w pracy upalają. Uh! Ja się spróbuję wywinąć trochę. Stąd tu?
Tak, tam musisz do góry dojechać, zawróć i wtedy jak będziesz jechał w dół, złap prawej strony, odbij się od prawej strony, jak w drugą stronę będziesz stał i na lewo. No i to jest odpowiedź, to co ostatnio rozmawialiśmy, dlaczego ja najbardziej lubię dwusuwa, nie?
No tak, bez wątpienia, wiesz. Jak lubisz takie tematki, jak to, to jest niezastąpiony.
No.
Wiesz, tutaj ogólnie, jak miałem tego Michelina Extrema, to było lepiej, nie?
No, bo to tutaj czuć, że fyra jak fix, jak wiesz, jest ziemia, to ciągnie, nie? A dojeżdża kamień czy, czy ten i od razu nic, nie?
Nic. To co, próbujemy dalej?
No tak, tak.
Bo to się...
Ciemno będzie zaraz robił.
Tak, więc my tu nie zaszalejemy za wiele.
Jedźmy na Chełm i wrócimy najwyżej, bo...
Bo ciemno.
Co?
Bo ciemno.
Bo ciemno, później będziemy znów jechać, nie? Ja niby lampę mam, ale...
No.
A nie to, że się zrobi zimno w chuj, to jeszcze ciemno, nie?
Tak. Mateusz, cel osiągnięty. Dojechaliśmy.
Dojechaliśmy do celu, dokładnie.
Zaraz musimy się zawijać stąd. <laughs> <laughs> Ale nie, ale no powiem ci, że już się zaczęło robić tak jesiennie mega.
Za długo tu nie postoimy. No, o to jest fajnie, kamień trochę, nie?
Ślisko? Tak, ślisko. Ja ci powiem, że żałuję naprawdę, że tej opony wczoraj nie przełożyłem, bo
A wiem ci wczoraj przyjedź.
no, inna jazda by była.
Dokładnie. Ty jechałeś kawałek moim, to czułeś różnicę, nie?
No nie, to przepaść totalna, nie? Niestety ten Metzeler twardy to się tu nie nadaje za Boga w ogóle. Nawet Mateusz yy, widziałeś, że no nie, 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 nie.
Nie szło.
No, teraz twardy.
Jeszcze z musem to wiesz, to już jest.
No. Czeka nas teraz powrót. Zaczyna się robić tak szarówiasto. Ja myślę, że te rękawiczki ciepłe, co wzięliśmy na przelocie w powrotną, <laughs> chyba się przydadzą dzisiaj, no.
Chyba się przydadzą, nie?
Naprawdę. I ja jestem mega zadowolony, że sobie wziąłem tą koszulkę termoaktywną pod spód, tą Zero Winda, bo powiem ci, że czuję, że się nie przegrzewam, a wiatr mnie w ogóle nie przewiewa jakby. To jest zajebiste. No nic, zbieramy się powoli dalej. Głodny jestem. Co by coś będziemy jedli?
Ja też. Gdzie, nie wiem, czy mamy po drodze jakieś gastro, nie?
No dobra, końcówka już. Kurczę, te nasze tutaj tereny okoliczne to Mateusz niezły labirynt, co?
No jest co tu robić, tylko <laughs> odnaleźć się tutaj to tragedia, nie?
No jesteś sam... Ja cię kręcę i kręciliśmy się tu ogólnie jak gówno w przeręblu. Ja próbowałem już teraz znaleźć taką trasę z jednej strony, żeby nie asfaltem, z drugiej strony, żeby terenem, a z drugiej strony, żeby nie potokiem. Kurde, no ciężko.
No jeszcze pogoda nam nie dopisuje nam najwyraźniej jeszcze.
Tak. I chłodno się zrobiło, nie?
I, i no i ciemno znowu, nie?
Ciemno. Ciemno już jest naprawdę ciemno.
W lesie, po lesie ciemno, nie widać.
A tu dwa ślepe knury praktycznie.
Tak, dobrze mamy tak, zamiast lamp to mamy żarówki, nie? Takie te,
<laughs> Tak, dokładnie, no powiem ci, że...
nie, nie żarówki, tylko te świeczki takie.
To jest game changer. I nie ma co mówić. Po prostu warunki, w jakich jechaliśmy, to, że dopadł nas deszcz, wiatr, zimno osiem stopni, mimo że w momencie, w którym wyjeżdżaliśmy, miałem komfort cieplny i nie przesadzam naprawdę, bo e, specjalnie założyłem to na siebie, żeby to przetestować i dzisiaj trafiły się idealne warunki. Ugrzaliśmy się w potoku, daliśmy w pizdę. E, no wszystko tam było. Był wiatr, był deszcz. Dla mnie temat idealny. Dzięki, że nas oglądaliście. My bawiliśmy się świetnie, potestowaliśmy trochę odzieży dla Was. W opisie do tego filmu napiszemy wszystko, czego dzisiaj na tym wyjeździe używaliśmy, jak nam się to sprawdziło. No i co? Subskrybuj ten kanał, jeżeli Ci się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
Cześć!